Za mną nowość na kampusie Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, czyli mikrolas. Mikrolas, niektórzy mówią las kieszonkowy lub las sadzony metodą Miyawakiego. A dlaczego Miyawakiego? Bo to właśnie japoński botanik Akira Miyawaki wymyślił metodę bardzo gęstego nasadzania lasu, tak aby zwiększyć tempo wzrostu roślin, które dobrze się czują w swoim bliskim sąsiedztwie, ale również znacząco zwiększyć bioróżnorodność. W naszym SGGW-owym mikrolesie mamy ponad 40 gatunków runa, mniejszych i większych roślin, aż do sadzonek drzew, które zasadziliśmy jako cała społeczność akademicka. Pomysł na zasadzenie lasu ma tak naprawdę korzenie w naszej aktywności Zielonego Sojuszu Europejskiego UniGreen, w którym podjęliśmy bardzo ambitne zamierzenie niwelować ślad węglowy, który wytwarzamy my sami, studenci i pracownicy SGGW, w czasie podróży do uczelni partnerskich. Jedną z metod niwelowania śladu węglowego jest prowadzenie intensywnych nasadzeń roślin, tak aby one zużywały wytwarzany dwutlenek węgla. Oczywiście mikrolas to tylko mały symbol, ale krok w tą właśnie stronę. W ramach działań Unigreenowych wspomagamy również uczelnie partnerskie z Ukrainy. Naszymi partnerami są uczelnie z Kijowa i Kamieńca Podolskiego, które dzięki wsparciu Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej realizują z nami taki projekt satelitarny. I to właśnie aktywnością tego projektu była konferencja mówiąca o zielonym kampusie, o zielonej transformacji uczelni, a głównym działaniem wspólne sadzenie mikrolasu. Było niesamowitym doświadczeniem obserwować profesorów, doktorów, studentów, doktorantów i nawet naszych przedszkolaków, którzy tutaj na co dzień spędzają czas w SGGW w akcji sadzenia. Powinniśmy obserwować szybki wzrost. Las rośnie 2 do 2,5 raza szybciej aniżeli tradycyjny. Zasadzone są tylko gatunki rodzime, a więc nie spodziewamy się tu żadnych orientalnych ogrodów botanicznych. Liczymy na to, że przyciągniemy dzikie owady, zapylacze, drobne ssaki. Ta bioróżnorodność powinna wzrosnąć nawet 18-krotnie. Tak więc zapraszamy na zielony, otwarty kampus SGGW. Proszę podglądać i mierzyć, jak szybko rośnie mikrolas.